Siemanko moi drodzy, z tej strony Ravvv. Dzisiaj kolejny matchmaking, tym razem wyrzuciłem mapy, na których ostatnimi czasy już nagrywałem jakieś matchmakingi. Chcemy coś nowego, chcemy coś, czego ja też dawno nie widziałem. Tu jest spora szansa, że mogę nie znać mapy, chociaż większość z nich znam, niemniej jednak nie każdą pamiętam dobrze, a tym bardziej nie każdą pamiętam, jeśli chodzi o jakiejśkolwiek sensownej strony taktycznej. Także zobaczymy, co z tego wyjdzie. Mamy co? No widzicie, w tym momencie mamy overpassa, także lecimy z overpassem i zobaczmy, jak mi pójdzie. No to zaczynamy, trzeba się przywitać. Hello guys.
Halla.
No i zobaczymy, co i jak nam to pójdzie. No na rozgrzewce było jak było. O, widzę, że tu już idzie bomba w moją stronę. Nie lubię chodzić z bombą. E, macie tu. Oddam swoim. Ja pierdzielę, już sześć H P, więc w zasadzie jestem zawinięty. Oni się sami zabijają. Ja poczekam, zobaczę, co moi z tego wyniosą, bo ja jedyne co to mogę przejąć na siebie shota i będzie po zabawie. Zajebiście. To i co, wszyscy przyszli tędy i jazda, koniec imprezy? Na dole ostatni, tak? Oj, coś mi tu jest nie tak.
Łupką.
No i na szczęście nasz ugrał, no ja tutaj totalnie nic nie zrobiłem. Także zobaczymy. To jest czas na rewolwer. Eee, zobaczymy, co z tym wyjdzie. osiem ammo plus osiem to jest zupełnie wystarczające. Będzie zabawnie. Próbujemy coś ustrzelić z daleka. No ja nie ukrywam, że nie zależy mi na wbiciu w tym momencie rangi, także tutaj yy, niezależnie od wszystkiego. Jak to słabo strzela, masakra. W sensie niecelnie. O, z diglem było, ja tylko się bawię w ten sposób, jak widzę. No idziemy, no właśnie.
Ko- Tam, bałcz.
Rewolwer to jest poziom, poziom hard, jeśli o to chodzi. No dobra.
A ktoś dostał tamten ziomeczek dostał ostatecznie. No i gituwa. I can drop you bucket. Um, it's this guy.
Jungle.
We need another. Uh, bucket. Dobra, próbujemy dalej z rewolwerem. Tu jakoś zabawnie wyszło. Typa jednak trafiłem, no to wygląda jak weszło grubo. Weszło grubo. One shot. Long. No niestety, e, główka weszła za dwieście dziewięćdziesiąt dwa. No rewolwer to jest jednak sensowna broń, jak widzę. Muszę spojrzeć sobie poprzednią rundę.
I'll push short.
Także damage given siedemdziesiąt siedem. No, tutaj poszło jak poszło, czyli było powiedzmy ciężko, ale rewolwer dalej może się spisywać, także próbujmy. Ogólnie nie ukrywam, gdzieś tam w planach mam rewolwerową serię i zobaczymy, co z tego, co z tego wyjdzie. Hmm, chciałbym tak naprawdę, no ale to nie wiem, czy będzie mi się chciało kupować specjalnie pod to konto, bo mam kilka kont, ale już na zbyt wysokich rangach. E, tak, konto, żeby wbić na przykład so... wyłącznie, he's close. E, wyłącznie e, właśnie wbijać rewolwerem e, z, od Silvera wzwyż, no ale nie wiem, czy ostatecznie się na to zdecyduję. Tak czy inaczej, niezależnie co będzie w tej rundzie, to ją przycinamy i zobaczymy, czy mój team wygra, czy nie. No, runda w plecy, ewidentnie moja zabawa rewolwerem nie wpływa pozytywnie na nasz wynik, ale nie o to tutaj chodzi, także najważniejsze to mieć fun z gry, a kiedy rewolwer daje ten fun, to korzystajmy z tego funu. Więc zobaczmy. Tylko że właśnie, to też jest taka mapa, na której notabene, jeśli chodzi o to, nie mam zbyt wielu możliwości, tak, wykorzystania tego rewolweru, a to ze względu na to, że... Dobrze, czekajcie, bo widzicie, skoncentrowałem się. To ze względu na to, że rzeczywiście, o właśnie, widzicie. No i nie padł niestety, osiemdziesiąt jeden, minus osiemdziesiąt jeden, one guy. No, zabawną bronią jest rewolwer, ale problemem jej rzeczywiście jest to, że zadam dużo obrażeń jednemu typowi, a poza tym, poza tym jest już tragedia. W przeciwieństwie do Deagle'a, który rzeczywiście dwa strzały jest w stanie ogarnąć, więc, e, więc, więc tutaj chyba koniec tego mojego próbowania i pewnego trollingu. Nie będę, e, że tak powiem, skazywał mojego teamu na przegraną tylko dlatego, że ja chcę się gdzieś tam pobawić do nagrywania filmu, także zacznę grać normalnie, zobaczymy, czy po prostu z taką pełną koncentracją będę w stanie coś sensownego robić i zobaczmy, jak idzie nam to dalej.
No dobrze, jazda z Galilem w tym momencie, no my specjalnie nie dyskutujemy sobie z naszym teamem, jeśli o to chodzi, więc tutaj nie mamy zbyt wielu możliwości. Um, myślę, że myślę, że patrząc na to, że oni ugrywają to, co ugrywają, to będzie wyłącznie gorzej, jak będziemy po drugiej stronie. Ja teraz oczywiście, skoro podniosłem, e, skoro kupiłem inną broń niż to, co miałem dotychczasowo, no to też będziemy inaczej rozmawiać. Więc ja sobie poczekam tutaj na ziomeczków od tej strony, bo zaraz tu pewnie podejdą. Patrząc na to, co robili dotychczas. Jeszcze nie, jeszcze nie. No nic. Dalej uważam, że może to być. Skracali w dwójkę, skracał samemu. Więc potencjalnie nie wierzę, że tu nikogo nie będzie. Prawdopodobnie już cofnął, jeśli to w ogóle był. A mój team, nie wiem gdzie jest, teraz patrzę sobie. Oni idą na B, czy idą na A. Też,
Rotated from you.
też chyba jeszcze nie wiedzą. To takie, dobra, chyba trzeba się ruszyć, widzę. Mhm. Galil za Galila. O! Tutaj ziomeczek, mamy jeszcze jakieś bronie, nie wiem, zaraz zobaczymy. Mhm. Co to? No coś innego? Dobra, A K niech będzie. Także pamiętajcie, zawsze celujcie na wysokość głowy. Nigdy nie wiecie, kiedy akurat ktoś wam wejdzie pod celownik. I co? No i lecimy dalej. trzy do trzech. Koniec już takiej zabawy. Nie dajmy, nie dawajmy im szansy, nie dawajmy im szansy, kiedy latamy ze śmiesznymi broniami. Chociaż ta głowa z rewolwerów to była w drugiej rundzie, czy naprawdę mi się podobała. I będzie szedł jak nic. To chcesz się strzelać przez smoka, to się strzelaj. Nie mam z tym problemu, misiaczku. Dobra. Pewnie cofnął do kibla. Prawdopodobnie. O fuck, tego się nie spodziewałem, akurat się patrzyłem w lewo. Się przestraszyłem. Dobra. No i co, jest okej. Mamy dwóch ziomeczków. Ja tak jak mówię, znaczy się gdzieś tam krosy. Dobra, wchodzimy już na złoto, raczej w dwójkę to nie byli. Tak, coś tu.
Zawinął się już. No i widzicie, także tutaj jest nasza ograna runda. Nie ma o czym gadać, no typ to tam. O! O, seriously? Dobra, no okej. Myślałem, że poszedł na górę i się nie patrzył na mnie i wyskoczy górą. No nic. Okej, okej, dobra. Lecimy dalej. Dobra, nasz już tu zabił, także zrobił swoje. Szybko przejęcie bomby. Weźmy sobie może myczkę. To chcą iść chyba na dół, to już wchodźmy w takim razie. No i co? No, dobra. Dobra, to lecimy po stronie C T. Spojrzę w międzyczasie, gdzie tutaj sobie ziomeczki idą. Widzę, że każdy gdzie indziej i zaraz wszyscy idziemy na B. Kozak. Czwórkę? Nie, w trójkę, dobra. Będę słuchać.
Nothing B.
No więc zaraz trzeba pod, podpatrzeć na A z powrotem.
Two banana.
Ale dostał, ale to takim fartem trochę. No, lecimy dalej. Przegraliśmy pistoletówkę. Ale pięć siedem to jest mocna bestia, także nie można go lekceważyć. Oczywiście ja skracam w takiej sytuacji. Tutaj środek. Ała. Cofam, ja mówię, nawet nie pamiętam, jak się koluje konkretne miejsca na, na tej mapie, na overpassie. High ground two guys.
Tom.
The car. No, słabo, słabo, pięć siedem. Ogólnie cały problem był taki, że myślałem, że gościu przed tym smokiem na mnie czeka i nie chciałem przechodzić, tak? Bym po prostu na spokojnie przeszedł przez smoka i ich zabił plecy. No tutaj był ten, tak jak mówię, mm, wrażenie, że jednak ktoś na mnie czeka, że jednak z-, pomyślał sobie, że, że mogę gdzieś tam w tych okolicach być, także będzie jakiś granat szedł od nich? Nie ma granatu, to playground the long, two guys long, probably. Yeah. No i jest jak jest. To znowu. Spokój, they are going gay. O. No, nic tu nie postrzelałem, ale go przestraszyłem przynajmniej. Także, no, cudownie nie jest. Mam wrażenie, że za każdym razem mnie omijają, smokując sobie tutaj. Ja spokojnie się cofam im na plecy, tak? No, gdybym zaczął biec, być może tutaj dla mnie by były jakieś flagi, niemniej jednak jest tutaj ostatecznie jak, jak jest.
Bitch.
Two middle, two B.
No, dobra, nie będę ukrywać, że ja tu raczej nie jestem głównym, yy, główną osobą zabijającą. Totalnie nie ogarniam, jak rozgrywać overpassa.
What rank is this?
Więc, więc nie wiem. Więc, więc widzę, że tutaj nas mocno istotnie kierują.
Okay, nice shot, guys.
Mhm. Dobrze, trzeba. Ten tam strzela.
Thanks for the flash.
Ten tam strzela sobie, już ma bombę. Więc my oczywiście musimy zrotować szybko po bombę. Czy on dalej ma bombę, czy już ją wzięli? They took the bomb.
Middle.
Mhm. Także nie wiem, jak to ostatecznie. They're going gay, probably.
Fire in the hole. Deploying flashbang.
Rozgrywają jeden cały czas tutaj na blisko. Oczywiście on jest z paką. No, jakoś poszło. Także w przedostatniej, potencjalnie przedostatniej rundzie w końcu coś trafiłem. W zasadzie to była tylko taka runda, w której gdzieś się tak chamsko nie wysypałem. Um, jeśli o to chodzi, teraz mamy ziomeczków z awką, mamy ziomeczka. A,
Out mid.
dobra.
Con, con, con.
Two guys playground, one twenty H P left. Pewne jest jedno, nie przegramy. A co ostatecznie z tego wyjdzie, to się jeszcze przekonamy. Najpierw tak, oddzielam smokiem. Dostałem coś na mordę, nie wiem, ale trzeba było zrobić tak. W tym momencie no, już, już wiedziałem, jak go zobaczyłem i nie trafiłem go w głowę, wiedziałem, że zginę, nie? There could be two guys on the uh, bathroom, that somewhere there, playground. But you got the bomb, okay?
No i ugrali to w ten oto sposób, także ja tutaj rzeczywiście ostatecznie za dużo nie miałem do roboty, jedenaście kill, jedenaście razy zginąłem, no nie czuję, że tutaj zrobiłem coś niesamowitego, no niemniej jednak taki po prostu meczek i przy okazji wpada Supreme, także widzicie, nie trzeba wiele robić, tak Supreme wbity bardzo szybko, jeśli chodzi o ten powrót na rangi, no co ja mam wam powiedzieć, no trochę zabawne poniekąd, także no nic, dzięki bardzo za oglądanie. Jeśli się wam podobało, no niezależnie od tego, że nie było może tutaj niesamowitych akcji, no to zapraszam do zostawienia łapki w górę. I tyle z mojej strony. Także trzymajcie się i do następnego. Cześć.